Yo, siemano, witajcie, z tej strony Skynet, a ja was witam w kolejnym odcinku z serii Gospodarstwo po dziadku. Widzowie, na samym wstępie zostawcie łapkę w górę i subika po więcej takich odcinków, a wy przejdźcie już do oglądania. Dobra widzowie, jak widzicie, mamy tutaj prasę, czyli będziemy prasować. Ale <clears throat> od razu wam mówię, że prasa jest wynajęta, więc od sąsiada wynajęta, więc od razu uprzedzam, nie kupiłem jej. A my już siadamy w 1201, to jest Ursus, to ja się cały czas byłem pomylony. Czekajcie, mówiłem 1614, no to 1201 Ursusa wsiadamy. Dobra. Wpinamy prasę i jedziemy. Ajajaj. Dobra, troszkę, troszkę i dobra. Cyk, jest spoczko. I jedziemy. Jedziemy na te pole, w którym ostatnim odcinku, który wam nagrywałem, kosiliśmy pszenicę. Dobra, skręcamy. <clears throat> Dobra, jedziemy tam naszym Ursuskiem. Tu chyba nie jest zasione, chyba. <clears throat> Jak tak, to będą problemy. Ale to nie ja. I u kogoś tutaj bawełna rośnie, naprawdę. Tu takie ładnie bajorko mamy obok pola, taki most i tam już jest pole wykoszone. A jak to są, widzę, że sąsiedzi już tu dawno pokosili, a my jeszcze nie. Kurde. Kurde, Bela, coś to. Coś to wolny ja jestem, jak oni już to zrobili wszystko. Dobra. Obniżamy. Chwila, chwila. To trzeba ją rozłożyć, czy nie? I włącz. No i dobra. Jest spoczko. <clears throat> No i możemy jechać. Zobaczymy, ile nam wyjdzie belek z tego, bo te belki i tak. Na razie w sumie na gospie zostawimy, ale ja później raczej nie wiem, czy ja kupię krowy, czy ja sprzedam te belki, bo jak kupię krowy, no to spoko, belki nam się sprzedadzą, no ale tak to nie wiem. <clears throat> O kurde, widzowie, ta Sipma jest fajna. W ogóle zauważyłem ostatnio, że oni dodali tą Sipmę na ModHubie, bo ja nie wiedziałem, że ona jest. Więc no spoczko, spoczko, bo zawsze tam trzeba było z LS Portala ściągnąć albo coś takiego, a teraz widzicie, normalnie jest na ModHubie, więc no spoka rzecz, spoko rzecz.
Widzowie, wy to oglądacie dopiero, kurczę bela, w piątek. Czy piątek? Tak. Wy to oglądacie dopiero w piątek. Wy już dawno po Wigilii. Pochwalcie się, co dostaliście. Pochwalcie się, co dostaliście pod choinkę, kto tam coś dostał. Bo ja tak szczerze nagrywam bardzo do przodu, bo ogólnie ja nagrywam to w poniedziałek rano, a wy to oglądacie w piątek, więc no. Już po Wigilii dawno macie, już po świętach. Teraz jeszcze chwila i Sylwester, nie? Ale... Dobra, musimy trochę do tyłu pojechać, żeby tu nie zagubić. Czekajcie, jak tu rozładować dobra. No dobra. I jedziemy. Ten nasz całe szczęście, że ten bizon to robi takie pokosy, że wiecie, że można je normalnie, na spokojnie. Że wiecie, że nie są takie szerokie, bo na przykład niektóre <coughs> przepraszam, <coughs> niektóre te kombajny to mają takie szerokie te pokosy słomy, że normalnie na przykład Sigma by sobie nie dała rady, więc wiecie, całe szczęście. Teraz pojedziemy, to nie, no tu nie wyjdzie tak dużo belek w sumie, tak parę belek wyjdzie, ale duże pole jest, no ale wiecie. Tyle to, że straciliśmy ten jeden cały rząd tego pokosu słomy, bo nie zauważyłem, to też jest duża strata. Byłem już miał drugą belkę z dawno zrobioną, a tak to widzicie. Te belki może nawet i będziemy w tym odcinku zbierać, tylko że nie ładowaczem, tylko ręką. Widzowie, musicie przymknąć na to oko, że będę te belki ręką podnosił, dlatego iż jeszcze nie mam w ogóle żadnego ładowacza podpiętego, więc wiecie. Dobra, jedziemy. Jeszcze trochę, o kurde, troszkę żem ominął. Dobra. Dobra. Nie no, wyjdą może trzy belki. Może. Nie no, może raczej nie. Szkoda, bo ta prasa jest ogólnie to... Ta prasa to jest wypożyczona jak coś, mówię wam. Bo tam 90 tysięcy za prasę to ja bym nie dał, ludzie. Wiecie jak to dużo. Na razie to myślę jeszcze... Na razie to jeszcze z żniw nie zarobiłem, wiecie. To nie ma co kupować. Nie ma co kupować. Nie ma jak kupować, jak pieniędzy nie ma.
Nie no, nie wyjdą trzy belki, wyjdą dwie belki z hakiem. Chociaż może będę mógł otworzyć taką mniejszą belkę, jak nam wyjdzie z 80%. Ale nie, ja już widzę, że to nie wyjdzie. Dobra. I tak, jedziemy. Później przyjedziemy z przyczepą. Nie no, mówiłem wam, kurde jego balka. Szkoda, szkoda. Szkoda, że się nie da, nie? No nie no, kurde. Patrzcie, już duża jest całkiem, ale taka fajna belka i... Dobra, lecimy, wracamy. Później musimy ją oddać, ale ja na początku <clears throat> jadę jeszcze po przyczepę. Ale jeszcze po przyczepę. Może nie jakoś tak dokładnie na belki, ale wiecie. O nie, no już nie mam biegu. Teraz kręcimy sobie tędy, o tędy, tak boczkiem sobie pojedziemy. Muszę sobie tu ogólnie zrobić, widzicie, mam te pole z soją. Jeszcze w ogóle będziemy soję kosić. Kręcimy sobie w lewo. Dobra. O kurczę. Dobra, na razie myślę, że zjedziemy sobie tutaj, o. Weźmiemy 60. Lecimy. Dobra, przyczepiamy na przyczepę. Tym pyrtkiem. Dobra. I lecimy. Szybko ten pyrdek jedzie do tyłu, jakby normalnie chciał, a nie mógł. Dobra, mam nadzieję, że on te belki udźwignie i że nie będzie teraz, że się zakopało.
O, on nie daje sobie rady, co on z tymi belkami zrobi. Dobra, widzowie, ja w sumie myślę, że poza nagrywkami to zbiorę.